Witam, pozdrawiam. Jak zwykle ja, czapki z głowy dla Państwa za oglądalność. Filipek prosto z lasu. Użyłem noży, noża Mora. Tym się wspomagałem, wykopując dół, yy, obrabiając patyk. Także polecam serdecznie ten nóż. Trzeba zwracać uwagę właśnie na napis na nożu. Musi być, nie wiem, czy mi się uda poprawić jakość w telefonie. Yy, Mora Queen, Mora Kill, Mora Queen, czy jakoś tak, jak, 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 jak to się wymawia. No i co, proszę Państwa, tu gdzie najpiękniej. Buty, aby ktoś pytał, Bundeswehr dwa tysiące pięć, bardzo polecam te obuwie. Do sześciu godzin jest niby gwarancja, że nie przemoknie, ale yy, czytając relacje w górach, yy, był dwa dni i mu nie przemokły w głębokim śniegu. Ja oczywiście stosuję wosk do tych butów. Bardzo polecam to obuwie. No, cena na y, Prabosie, bo to jest główny taki dostawca tych butów, to sześćset siedemset złotych. Ja kupuję z Olixa, gdzie jest dużo taniej. Śpek. Mogę trochę musztardy wziąć. Ptaszki mi ładnie ćwierkają. Nie ma to jak poleżeć w lesie. Zasobnik piechoty górskiej. Trochę pada, kropi, ale to w każdym bądź razie nie przeszkadza mi. O, proszę bardzo. Myślę, że jakieś zwierzę idzie z tyłu. Ogólnie spodnie też są C C F cztery. Tu mamy właśnie taką tasiemkę, żeby te nakoloniki się lepiej nam trzymały. Ja używam piankow-, pian-, piankowych monowskich. Według mnie one starczają w zupełności, przynajmniej dla mnie. Także dziękuję za oglądalność i pozdrawiam, Filip Piecowski. Dziękuję.